Taśma dwustronna na stolarni, czy jest potrzebna? Przykład użycia takiej taśmy. Potrzebuję ten element, tą prowadnicę przykręcić w tym miejscu, ale w taki sposób, żeby pasowało do tego rowka i żeby tył się licował. Chodzi o coś takiego, żeby to sobie chodziło w ten sposób. I żeby nie trasować, nie obliczać, bo tu już są zaoblone krawędzie, to wystarczy, że nakleję sobie w dwóch punktach taśmę, włożę tutaj, zaraz Wam to pokażę, odkleję taśmę i przyklejam do tego. Potem to wyciągnę i przykręcę. Zaraz Wam to demonstruję. No i dobra, tu sobie odkleiłem. Ściągam, tutaj licuję, żeby to było na równo. I przyklejam. I jest. Teraz sobie nawiercę tylko tutaj dziury, otworki, przykręcę wkrętami i będzie ten, tak jak w ten sposób. Wiadomo, to jeszcze będzie szlifowane, więc to jeszcze jest niewykończone, ale już montaż jest gotowy. Dzięki temu sposobowi na taśmę różne jakieś krzywe akcje można sobie bez problemu po prostu przykleić, później to łatwo idzie rozerwać. Wiadomo, <laughs> nie, nie wolno nawalić tej taśmy jakoś bardzo dużo. Skręcamy, później można to rozkręcić, ściągnąć taśmę i gitara. Jeżeli Ci się podobało ten sposób, zostaw łapkę, zaobserwuj, aby nie ominąć kolejnych różnych przydatnych sztuczek. Ja Cię pozdrawiam, dobrego dnia, cześć!